Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie. Ja nazywam się Bartek i reprezentuję portal atrakcjedziecięce.pl. Dzisiaj wspólnie z Michałem Grabarzem chciałbym opowiedzieć Wam i odpowiedzieć na pytania, które najczęściej zadajecie mi przy prowadzeniu marketingu stron internetowych, budowaniu tych stron oraz przy promowaniu swojej marki i brandu. A Michał, zajmujesz się, może najlepiej było jakbyś sam opowiedział.
Witam, Michał Grabarz. Jestem radcą prawnym, który na co dzień zajmuje się obsługą przedsiębiorców działających w branży internetowej. Na co dzień stykam się z ich problemami i mam nadzieję, że będę mógł podpowiedzieć trochę, na jakie sytuacje warto uważać w kontekście właśnie mediów społecznościowych, ale też dostępów do różnego rodzaju portali internetowych.
Na początek chciałbym Cię zapytać, jak wygląda z punktu widzenia prawnego dostęp do kont, do konta na Facebooku, YouTubie i tego typu portali społecznościowych i portali zewnętrznych, takich jak atrakcjedziecięce.pl. Kto tak naprawdę jest właścicielem, jaka jest tego konstrukcja?
Tutaj musimy wiedzieć, że zasadniczo konta w portalach społecznościowych i nie tylko, generalnie tych najpopularniejszych portalach, skonstruowane są w ten sam sposób. To znaczy, konto jest przypisane do konkretnej osoby. Czyli nawet jeżeli mamy konto związane z jakąś spółką, większą organizacją, firmą, dostęp do takiego firmowego konta jest powiązany z kontem konkretnej osoby. Tą osobą może być właśnie albo pracownik danego przedsiębiorstwa, też osoba zatrudniona na jakąś umowę cywilnoprawną, ale to może być też freelancer, który zajmuje się obsługą social media dla danego podmiotu i to może być też pracownik jakiejś w ogóle firmy zewnętrznej, która dla nas świadczy takie usługi. Więc zawsze ten dostęp, ten kontakt i ta umowa, która jest pomiędzy administratorem danego serwisu internetowego, będzie umową z tą konkretną osobą fizyczną, a nie z naszą firmą, nie z naszą jednoosobową działalnością gospodarczą, nie z naszą spółką, bo tutaj, prawda, musimy to rozumieć szeroko.
Okej, bardzo Ci dziękuję za wyjaśnienie. A powiedz mi, z jakimi problemami zetknąłeś się na drodze właśnie outsourcingu tych prowadzenia social mediów na zewnątrz?
No tu podstawowa kwestia to są problemy związane z dostępem. <clears throat> Odchodzi nasz pracownik, No i jednocześnie odchodzi użytkownik, z którym jest powiązane konto naszej firmy. Trzeba pamiętać o tym, żeby w umowie o pracę po pierwsze określić, co wchodzi w zakres obowiązków. Czy to jest ewentualnie umowa zlecenie również, bo musimy pamiętać, że to nie są problemy związane tylko z dostępem do danego konta w serwisie, ale to są problemy również związane z treścią.
Mhm.
Więc musimy, jeżeli są tam tworzone jakieś treści, jeżeli są tworzone materiały, musimy zadbać o to, aby były na nas przeniesione prawa i nie odeszły one razem z tą osobą, która do tej pory dla nas wykonywała te czynności.
Mhm. Mhm.
To samo tyczy się zewnętrznego freelancera, to samo dotyczy się zewnętrznej agencji, czyli dwa aspekty: prawa do treści i zabezpieczenie kwestii związanych z wydaniem dostępów po zakończeniu danej umowy, która nas wiąże z kimś, kto obsługuje konta w portalach społecznościowych lub innych portalach.
Mhm. Widzę w takim razie, że spotykamy się z bardzo podobnymi problemami. Prowadząc na co dzień konsultacje marketingowe, spotykam się z tego typu działaniami, że pracownik, który odchodzi, odchodzi na przykład z dostępem do fanpage'a danej organizacji, bądź odchodzi z dostępem do konta YouTube'a. Są to bardzo trudne sytuacje, w których mamy jakieś szanse na to, by rościć swoje prawa do tego kanału czy do tego fanpage'a, jeżeli ten pracownik zakładał to na swoim koncie.
No ja już niejednokrotnie uczestniczyłem w takich sporach sądowych, które kończyły się po prostu w sądzie, bo strony nie mogły się ze sobą porozumieć, właśnie w zakresie do tego, kto ma prawo do danego fanpage'a, do danego serwisu, do tego, co stworzył w danym serwisie internetowym.
Mhm. Mhm.
Oczywiście mówienie o tym, że cały fanpage na Facebooku jest utworem, to by było zbyt wiele i prawda, że w związku z tym komuś przysługują prawa autorskie.
Mhm.
Ale już do poszczególnych elementów takiego fanpage'a jak najbardziej. Ciężko jest często firmom wykazać to, że właśnie ludzie nie, że te treści, które były dodawane do takich serwisów, były tworzone na zlecenie, były tworzone, prawda, przy współpracy z firmą, dla której to było robione.
Mhm. Mhm.
Więc taka osoba, która twierdzi, że to przynależy się tylko jej, prawda, że to należy tylko do niej, trzeba wykazać, że jednak nie ma w tym zakresie racji i że to wszystko faktycznie było wykonywane na zlecenie jakiegoś podmiotu.
Mhm.
Nie ma problemów takich dużych w sytuacji, kiedy treści stricte są powiązane z jakimś podmiotem, czyli mamy jakąś firmę i prawda, to są rzeczy dotyczące jej oferty, to są rzeczy dotyczące obsługi jej
Mhm.
jej sprzedaży.
Mhm.
Natomiast dużo większy problem jest w sytuacji, kiedy mamy do czynienia z jakąś branżą rozrywkową, gdzie te treści są bardziej oderwane od stricte działalności danej firmy, a mają po prostu być atrakcyjne dla użytkowników i w związku z tym no, powstaje problem.
Mhm. Tak. Mhm.
One tworzą po pewnym czasie pewien kapitał, prawda, który jest atrakcyjny, który można sprzedać, który można udostępnić komuś innemu i można zarabiać na tym reklamowo.
Tak. Tak. Mhm.
Dlatego w takich sytuacjach pojawiają się właśnie problemy. Kto ma do tego prawa? I podstawowa zasada jest taka, żeby z osobami, które zajmują się właśnie prowadzeniem takich portali społecznościowych i nie tylko, które mają dostępy do naszych kont firmowych, czy kont firmowych, kont związanych po prostu z naszą firmą, trzeba te kwestie poruszać w umowie, że to jest element pewnej usługi, element tych czynności, które te osoby wykonują dla nas jako przedsiębiorcy na zlecenie.
Mhm. Firmą? Mhm.
Bo wtedy ucina się jakby dyskusja, kto był pomysłodawcą, inspiratorem do tego wszystkiego i w związku z tym, kto powinien mieć prawa i czyjemu interesowi to wszystko miało służyć.
Mhm. Czyli tak reasumując, jeżeli planujemy zatrudnienie takiego pracownika, bądź pracownik już świadczy dla nas takie usługi w ramach swojej pracy albo dodatkowo, warto byłoby się zabezpieczyć w pewien aneks do umowy regulujący właśnie te kwestie.
Zdecydowanie.
Zdecydowanie.
Aneks, a w pierwotnej umowie, jeżeli dopiero będziemy ją zawierać, po prostu to poruszyć i wpisać postanowienia, co należy do obowiązków takiej osoby, z której usług korzystamy, czy którą zatrudniamy, żeby to było jasne, że te kwestie, te rzeczy ona wykonuje na zlecenie.
Mhm.
Łatwo jest się wtedy bronić, bo są różne podstawy prawne w zależności od tego, czy mamy do czynienia z pracownikiem, czy z freelancerem, zewnętrzną agencją.
Mhm. Mhm.
Natomiast jest już wtedy pole do tego, żeby w sytuacji, kiedy ktoś dobrowolnie nie chce nam przekazać dostępów, udzielić dostępów, to żebyśmy mogli to od niego wyegzekwować. No, a zawsze najlepszym wyjściem i rozwiązaniem, jeżeli chodzi o, wracając jeszcze do kont w serwisach, jest to, aby jednak wszelkie konta rejestrować na swoje dane, na dane właściciela firmy, czy prezesa zarządu, osobę, która no, jest z tą firmą związana jest długo,
Mhm. Mhm. Mhm.
w danej firmie i gdzie nie ma takiego ryzyka, że prawda, zaraz odejdzie, a razem z nią wszelkie dostępy do serwisu.
Tak. Michał, bardzo Ci dziękuję. Myślę, że jest to ogromnie ważne w dzisiejszych czasach, gdzie świat opiera się na social media, na internecie, to aby zabezpieczyć swój interes, interes firmy i aby to działało cały czas na naszą korzyść, no i nie powodowało żadnych sporów, a zwłaszcza takich, które kończą się oczywiście w sądzie. To już jest najgorsze, najgorsze i największe utrudnienie. A jeżeli więc chciałbyś być pewnym, że Twoi pracownicy działają na Twoją korzyść i nie odejdą z pracy wraz ze wszystkimi profitami, które zostały osiągnięte na social media, przejrzyj bardzo Cię proszę wszystkie swoje umowy lub skontaktuj się z nami, a na pewno pomożemy Ci w poukładaniu tego, tak aby nie doszło do żadnych niepotrzebnych sporów, które opóźnią realizację Twoich celów biznesowych. Ja nazywam się Bartłomiej Kaczmarek i prowadzę portal atrakcjedziecięce.pl, a był ze mną.
Michał Grabarz, MG Kancelaria Prawna z Katowic. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Dziękuję bardzo.